Po jego odjeździe okazało się jednak, iż szalejący wokół krzyża ogień strawił tylko te zgromadzone gałęzie, żadnej szkody nie czyniąc ani krzyżowi, ani figurze ukrzyżowanego Chrystusa. Wszyscy obecni byli zdumieni i jednogłośnie przyjęli to zdarzenie za cud. I w ten sposób krucyfiks stał się najstarszą relikwią tamtych zdarzeń. Już wiele lat później, po samym wybudowaniu kościoła i klasztoru, przechowywaną w oszklonej gablocie za głównym ołtarzem, dokąd udawali się wierni, aby chusteczką potrzeć po szybie tej gabloty, za którą krucyfiks się znajdował, a następnie po swojej własnej twarzy, co stało się zwyczajem pośród mieszkańców Leżajska, bowiem zdarzały się przy tym cuda. Powracając zaś jeszcze na chwilę do nieszczęsnego proboszcza, to skoro dowiedział się on, jak się zakończyła sprawa z wywołanym przez niego pożarem, momentalnie zapadł na zdrowiu i pomimo, iż zdążył jeszcze pojechać do lekarza, nic mu to już nie pomogło, bowiem po kilku dniach życia w mękach zmarł. No i w ten sposób spełniła się względem niego zapowiedź wygłoszona przez Tomasza Michałka. Te wszystkie zaś zdarzenia poruszyły mieszczankę Reginę Piekarską, zastanowiły nad przesłaniem Tomasza Michałka i natchnęły ją do działania, tak iż ufundowała jako zaczątek przyszłego kościoła małą kaplicę pod wezwaniem świętej Anny w miejscu drugiego objawienia się Najświętszej Maryi Panny Tomaszowi Michałkowi. Również władze kościelne zaczęły zmieniać swoje stanowisko, bowiem następca zmarłego proboszcza, ksiądz Jan, przemyślał całą sprawę objawień i doszedł do wniosku, iż nie ma w nich nic złego. Dlatego pewnego razu zwołał mieszkańców Leżajska i procesjonalnie przeszedł z nimi w tamto cudowne leśne miejsce, gdzie miał kazanie do wszystkich, podczas którego ogłosił, iż to miejsce, które Jezus Chrystus obrał dla swojej matki, jest to dzierżawa Najświętszej Maryi Panny, którą i duchowni, i świeccy z Leżajska pokornie Matce Bożej oddają.
Wszyscy przyjęli wówczas tę deklarację jako uznanie oficjalne tego, iż objawienia muszą być prawdziwe. Tym bardziej, iż wyglądało, że samo niebo również uznało tę deklarację i wskazało, jak ma wyglądać dalszy los świętego miejsca. Niebawem bowiem Tomasz Michałek podczas jednej z kolejnych swoich odwiedzin w tamtym miejscu w celach modlitewnych doznał trzeciego objawienia Najświętszej Maryi Panny i świętego Józefa. Matka Boża rzekła wówczas tak: Michałku, chcę, aby mi tu wymurowano wielki kościół i niech będzie oddany pod opiekę zakonników świętego Franciszka. Tomasz Michałek zdumiał się. Niemniej, wiedząc już po swoich wcześniejszych perypetiach, jakie są możliwości obywateli Leżajska, jeżeli chodziłoby o wybudowanie nowej świątyni, pomyślał, iż w takim razie należałoby znaleźć naprawdę majętnego człowieka, aby doprowadzić zalecenie z nieba do końca. Najbogatszym zaś mieszkańcem Leżajska był w owym czasie dzierżawca dóbr leżajskich Kacper Głuchowski. Miał on wszakże jeden wielki mankament. Otóż porzucił katolicyzm i został protestantem. Niemniej Tomasz Michałek dla wypełnienia woli z nieba postanowił tym razem działać niestandardowo i po prostu udał się do owego Głuchowskiego, żądając od niego wybudowania katolickiego kościoła. Ten w pierwszej chwili myślał, iż jest to jakiś żart, ale następnie ze względu na nieustępliwość Tomasza Michałka wpadł we wściekłość. Na co Tomasz Michałek odpowiedział mu, że jako iż mieszka on pomiędzy katolikami i z ich pracy pomnaża swoje mienie, zatem i wypadałoby, aby część swoich zasobów obrócił też na chwałę Pana Boga i Najświętszej Panny. Na co Głuchowski wściekł się jeszcze bardziej i chciał obić Tomasza Michałka obuchem. Ten jednak stwierdził, iż nie boi się, bo nie prosi dla siebie, ale dla Najświętszej Panny, która mu krzywdy nie da zrobić. Wówczas Głuchowski zamierzył się na Tomasza Michałka obuchem, ale w tym samym momencie jego rękę pochwycił silny niedowład, powiązany z gwałtownym bólem. Służba co prawda pochwyciła Tomasza Michałka, ale nic to nie pomogło Głuchowskiemu, który pozostawał w bólu przez kolejne dni.
Nic nie pomogli lekarze i w końcu doszedł on do wniosku, iż gdy zapłaci sowicie Tomaszowi Michałkowi, ten zapewne wówczas cofnie te swoje katolickie czary. Przywołany wizjoner odpowiedział jednak, że to nie żadne czary i że on dokonać tego uleczenia nie jest w stanie, bo ta rzecz nie jest w jego mocy, lecz w ręku Pana Boga. Polecił jednak Głuchowskiemu zwrócić się samemu do Pana Boga, wyrzec się błędów heretyckich protestantyzmu i ofiarować się Najświętszej Pannie, a wówczas jest szansa, że Pan Bóg mu daruje i przywróci zdrowie. Ból i powyższe słowa Tomasza Michałka chyba znalazły drogę do umysłu Głuchowskiego, bo puścił on wizjonera wolno, a po jakimś czasie zaczął często konferować ze wspomnianym już nowym katolickim proboszczem Leżajska, księdzem Janem. No i po jakimś czasie, pewnej niedzieli przed mszą świętą, Głuchowski wobec całej katolickiej parafii Leżajska wyrzekł się protestantyzmu. Następnie zaś po mszy świętej pojechał razem z księdzem Janem i Tomaszem Michałkiem na miejsce objawień w lesie, gdzie ślubował Najświętszej Maryi Pannie, że jeżeli ona mu teraz zdrowie przywróci, to on na tym miejscu wystawi drewniany kościół. No i stał się kolejny cud. Głuchowski wyzdrowiał, a następnie spełnił swój ślub, budując w tamtym miejscu drewniany kościół i co więcej, jako iż poleceniem z nieba było wybudowanie murowanego kościoła, Głuchowski uspokoił Tomasza Michałka, że to zadanie jest co prawda poza jego finansowymi możliwościami, niemniej, że będzie on usilnie zabiegał u właściciela dóbr leżajskich, magnata Łukasza Opalińskiego, aby ten pobudował kolejny, już murowany kościół i aby sprowadził do niego zakonników. Wtedy Tomasz Michałek zaufał i poczuł, iż jego dziesięcioletnia misja jest w tym względzie już skończona. W 1600 roku przyszła zaś na Leżajsk straszna zaraza, której uległ też Tomasz Michałek. Jednak nawet w ostatnich chwilach swego życia zdążał na dawne, cudowne miejsce, gdzie kiedyś dostąpił objawień Najświętszej Maryi Panny i świętego Józefa i umarł tam, tuż przy samej ścianie drewnianego kościoła. Pochowano go zaś zatem w tamtym miejscu, zaś wiele lat później, skoro już nowy kościół murowany został pobudowany, miejsce jego nowego pochówku znalazło się właśnie wewnątrz tego kościoła, ze wskazującym napisem, iż tu leży Tomasz Michałek, obywatel leżajski, poprzez którego błogosławiona czcicielom Boskiego Syna ochronę swą w tym miejscu obiecała.
W tych trzech zaś miejscach, w których objawiła się Najświętsza Maria Panna i Święty Józef Tomaszowi Michałkowi, postawiono w już wybudowanym kościele trzy pierwsze ołtarze. Z kolei jeżeli sprawa dotyczy się cudownego obrazu Matki Bożej Leżajskiej, to wedle relacji, które jeszcze za swego życia składał Tomasz Michałek, wymalował go pewien ksiądz pochodzący z Leżajska. Ale stało się tak, iż nie wymalował on Najświętszej Panny wraz ze świętym Józefem, lecz z dzieciątkiem Jezus. Niemniej Tomasz Michałek po modlitwie przed tym obrazem stwierdził, iż dobrze mu się modliło i widocznie tak ma obraz wyglądać, jako zarządzone przez opatrzność. Z kolei wspomniany już Łukasz Opaliński, właściciel Leżajska, podjął się następnie sfinansować sam kościół murowany i dzięki niemu sama świątynia została pobudowana w latach 1618-1608. A wcześniej jeszcze ksiądz biskup Pstrokoński, ówczesny biskup przemyski, sprowadził w tamto miejsce Bernardynów w 1608 roku.